A teraz przeczytam Ci prawdziwą poezję. Zupa cyps. Zupa marchewkowa z kuleczkami mięsno-ziemniaczanymi. Pierekaczewnik. Ciasto wielowarstwowe z mięsem, cebulą i masłem. Kołduny tatarskie z farszem jagnięco-wołowym z rosołem. Kartoflaniki. Pierogi z ziemniakami, jajkiem, cebulką, pietruszką i masłem. Jeczpoczmak. Pieczone pierogi z mięsem, ryżem i warzywami. Kibina. Pieczone pierogi z mięsem i kapustą. Belysz. Potrawa warstwowa z mięsem, jajkiem, ryżem i grzybami. Azu. W glinianym garnuszku z mięsem drobiowym, ziemniaczkami i warzywami. Kryszonka. Potrawa jednogarnkowa z mięsem, warzywami i ziemniakami. Tatarska babka ziemniaczana. Specjalnie przyrządzona z mięsem wołowym lub jagnięcym. Pyza tatarska z mięsem wołowym w rosole. Pyza z serem na ostro. Pyza z białym serem i czosnkiem polana masełkiem. Manty. Pierogi gotowane na parze z białym serem na słodko. Listkowiec. Ciasto drożdżowe z serem lub z makiem. Pachlawa. Słodkie bułeczki z miodem i orzeszkami. Tatarska jurta polecę.